W niedzielę oraz w poniedziałek na warszawskim Torwarze i stadionie Legii odbyła się Ogólnopolska Konferencja Trenerów, na której zjawiło się ponad 1000 szkoleniowców.
Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni, że ponad 1000 osób chciało przyjść tutaj, być razem z nami przez te 2 dni. To jest konferencja trenerów, którzy posiadają licencję A i licencję Pro. Wiemy doskonale, że jest tych trenerów coraz więcej i dla nas to jest ogromny zaszczyt i wyróżnienie, że tylu ludzi przez te 2 dni tutaj było razem z nami.
Swoją prezentację przedstawił selekcjoner Adam Nawałka, który opowiadał o planach reprezentacji Polski na koniec eliminacji przyszłorocznych Mistrzostw Świata w Rosji. Jego wystąpieniu przysłuchiwali się m.in. uczestnicy kursu UEFA Pro, a także większość trenerów Ekstraklasy. Byli Jacek Magiera, Michał Probierz, Maciej Skorża, Jan Urban i wielu, wielu innych. Był również gość specjalny, David Moyes.
My jesteśmy ogromnie, mogę powiedzieć, zaszczyceni, że taka osoba przyjęła nasze zaproszenie na tą konferencję i dzisiaj była z nami. A w jaki sposób on się wypowiadał i o taktyce, i o budowie zespołu, myślę, że dla wielu trenerów to pozostanie i będzie jakąś wskazówką, czy może inspiracją do tego, co w przyszłości mogą robić.
David Moyes w Anglii i w Hiszpanii prowadził 4 różne kluby w prawie 900 spotkaniach. Po tym jak odbudował Everton, miał okazję prowadzić Manchester United, a ostatnio przez sezon pracował w Sunderlandzie. Nie wszyscy jednak wiedzą, że Szkot swoją karierę szkoleniową zaczął już jako nastolatek.
I was about 18, 19 years old when it all started, but I did my first coaching badge when I was about 20, and I really enjoyed it. I wanted to become a better player. That was the main reason I done my coaching badges. But I now that I've got to this situation, I feel that good people gave me a chance and helped me in my early part of the career, and so I feel that if there's anything I could do to help the coaches or that, I like to do so. So that's why I'm out in Warsaw today.
Znany menedżer wziął udział w niemal półtoragodzinnej dyskusji o stylu prowadzenia drużyny, wyzwaniach współczesnego futbolu, radzeniu sobie z presją i przede wszystkim o tym, jak być liderem.
Well, leadership is vital. You have to be the one who sets the standards. You need to show it by your commitment, your desire, your energy. But I think also leadership's changing, and you also have to show it by being a good communicator and many different aspects of leadership. And there isn't one way only. There's many ways to be a leader.
But I think when you are a coach, you have to find what suits you and also the situation of the club you're at, what type of leader the club requires.
Po tej części przyszedł czas na sesję praktyczną. Na stadionie Mistrza Polski treningi z piłkarzami pierwszoligowej Pogoni Siedlce przeprowadzali trener tego zespołu Adam Łopatko i selekcjoner reprezentacji do lat 19 Dariusz Dźwigała. Tematami ich sesji było przejście do wysokiego pressingu oraz rozegranie ataku pozycyjnego.
Zarówno Darek Dźwigała, jak i Adam Łopatko prowadzili to bardzo dobrze. Zresztą myślę, że największą pochwałą dla nich może nie będzie moja pochwała, tylko pochwała trenera Legii Jacka Magiery, że to on właśnie powiedział, że bardzo dobre zajęcia i bardzo dobrze przeprowadzone. Myślę, że jak popatrzymy, ilu trenerów się zainteresowało tymi zajęciami, to tematy, które wybraliśmy, również były trafione.
It's not easy to coach in front of fellow coaches. It's actually very hard to do. So it's always good to see them working, and I thought they put on a good presentation. And I hope that the coaches today are able to take something back from it.
Swoje wystąpienia mieli również Graham Picker z UEFA, szef kolegium sędziów Zbigniew Przesmycki, trener mentalny Paweł Frelik oraz Stefan Majewski. Całość konferencji zamknął panel ekspertów z udziałem Jacka Magiery, Radosława Mroczkowskiego, Remigiusza Rzepki i Stefana Majewskiego, którzy dyskutowali o różnych aspektach nadrabiania deficytów w rywalizacji z mocniejszymi drużynami. W ciągu tych 2 dni naprawdę każdy z ponad 1000 trenerów mógł znaleźć coś dla siebie.
I think they're really important because you have to learn and you have to go and look for more information. You don't always find things, but you have to try and find it. I always used to hope that maybe I could come away with one small thing which would help me, make me better, or something I'd be able to use.
Pamiętam, jak pierwszy raz to zrobiliśmy, niektórzy trenerzy mówili, że się spotkali po raz pierwszy od 30 lat. I to jest właśnie to, że to środowisko powinno się spotykać jak najczęściej, jak najwięcej, bo można o wszystkim mówić, ale jakbyśmy tak dłużej posiedzieli w każdej grupce, to zawsze mówiliśmy o piłce. Zawsze mówiliśmy o tej piłce, co ktoś zrobił, co mógł zrobić i ja myślę, że ta wymiana doświadczeń to jest największy skarb, jaki jeden człowiek od drugiego może otrzymać i drugiemu dać.